Czy lubi pan westerny?
Y, tak.
Lubi pan westerny?
Bardzo lubiłem, jak byłem dzieckiem, to był taki powiew.
Ja szczerze mówiąc też. A oglądał pan taki jakiś western, w którym szeryf uciekał przed prawem?
Nie przypominam sobie, ale myślę, że nie jeden by się zdarzył film, w którym ludzie uciekali przed niesprawiedliwością. Może w ten sposób.
No to jak pan patrzy na Zbigniewa Ziobrę, bo o niego chodzi? To który to jest z tych scenariuszy?
Ży- życzę panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro i jego rodzinie dużo zdrowia, zwłaszcza panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro. Jestem przekonany, że gdyby, gdyby pan Zbigniew Ziobro był zdrowy, byłby dzisiaj w Polsce i nawet poddałby się temu, czemu się poddała pani Urszula, Karolina, ksiądz Olszewski. Natomiast pan minister Zbigniew Ziobro walczy o życie w, w ciężkiej chorobie i nie mając możliwości, nie mając możliwości, nie mając możliwości tutaj liczenia na sprawiedliwy proces, skorzystał z tego prawa, które mu przysługuje.
No ale zaraz, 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 zaraz. Sam pan mówi o zdrowiu, ale Zbigniew Ziobro wcale nie mówi o zdrowiu. Więcej powiedział, pokonałem nowotwór, który jest śmiertelny. dziewięćdziesiąt procent ludzi umiera na tego typu nowotwory i to było jeden zdanie, a więc jest zdrowy i tak naprawdę gdy tłumaczy, dlaczego został tam, gdzie został, to na zdrowie się nie powołuje.
Zdrowie na pewno było wielką przyczyną tej decyzji, którą pan minister Ziobro podjął. Pokonanie choroby nowotworowej, jak wiemy, jest rzeczą, która jest z wielkim zwycięstwem, ale nie wiem, czy zawsze jest to zwycięstwo już na stałe. Więc wymaga to stałego leczenia i stałego kontrolowania. Zresztą nawet w opinii, która była sporządzona na potrzeby wniosku o tymczasowy areszt dla pana ministra Zbigniewa Ziobro, ekspertka, czyli pani doktor, stwierdziła, że biegła, że nie ma możliwości prowadzenia procesu leczenia i diagnozy w warunkach szpitalnych dla pana ministra Zbigniewa Ziobro. A druga rzecz to jest rodzina, rodzina.
No tego zdaje...
No i trzecia rzecz to jest oczywiście kwestia braku możliwości skorzystania z praworządnego sądu, który byłby wylosowany i który by orzekł zgodnie ze swoim sumieniem niezawiśle. Dzisiaj mamy ręczne sterowanie prokuraturą i sądownictwem.
Nie mamy niezawisłych sądów już w Polsce?
Wie pan, ja znam wielu sędziów, którzy w sposób niezawisły orzekają, tylko że jeżeli u nas w Polsce pan Żurek zdecydował przy pomocy rozporządzenia, że nie będzie losowania, tylko będzie ręczne wyznaczania sędziów, a odsuwania od sprawy tych, którzy się nie podobają albo orzekają w sposób niezawisły, więc, więc
No bo, bo wcześniej tam w jednym z losowań według tego algorytmu pani Pawłowicz trzy razy wygrała. No to może dlatego. Natomiast pytanie jest chyba tak naprawdę inne. Sam Zbigniew Ziobro na akurat zdrowie swoje się nie powołuje, natomiast bardzo chętnie sięga po analogie historyczne. Ja wiem, że pan jest na nie wrażliwy, więc jestem ciekawy, jak się panu podoba to, że Zbigniew Ziobro powoływał się na ofiary stanu e, wojennego, a na pewno na represje w czasie stanu wojennego i coś, co przykuło moją szczególną uwagę, czyli na historię żołnierzy niezłomnych. To jest e, na pewno adekwatne?
proszę państwa, proszę państwa, Zbigniew Ziobro podejmuje decyzję w sposób autonomiczny ze względu na stan praworządności w Polsce i swój stan zdrowia.
I pewnie również ze względu na rodzinę, która mu to podpowiadała. Nie chciałbym być nigdy w sytuacji pana Zbigniewa Ziobro, jeśli chodzi o jego stan zdrowia i jego szykany, szykany wobec niego stosowane, więc takie jest moje zdanie. Nie chciałbym podejmować decyzji pana Zbigniewa Ziobro. Natomiast w Polsce mamy zdecydowanie ważniejsze problemy niż problem azylu pana ministra Zbigniewa Ziobro.
Nie, niech pan nie podejmuje. Ale jak pan, ale jak pan słyszy to porównanie, gdy Zbigniew Ziobro sam nawiązuje do żołnierzy niezłomnych, myśli pan, że to porównanie jest na miejscu?
Panie redaktorze, Panie redaktorze, porównywanie braku praworządności w Polsce dzisiaj do stanu ówczesnego może mieć pewne analogie, na pewno nie jest tym samym stanem. Analogie pewne mogą mieć, mogą mieć miejsce.
To jest bliska analogia, pan uważa, czy daleka?
Panie redaktorze, Mercosur na przykład, straszna rzecz dla rolnictwa.
<laughs> Nie, możemy pogadać o tym, ale skończmy najpierw.
N F Z, N F Z, przesłuchiwanie dzieci dwunasto- i trzynastoletnich przez służby w szkole w Kielnie, na co donoszą rodzice, to są rzeczy normalne pana zdaniem, które się zdarzają w państwie praworządnym. Odsuwanie od tego przesłuchania rodziców, żeby nie ingerowały w wyjaśnienia dzieci, to są rzeczy, które się zdarzają w państwie praworządnym czy państwie niepraworządnym. I w tym sensie jest pewna analogia.
To znaczy, że jak